Cześć, jestem Ola z megaprezent.pl. Chciałam Wam pokazać zestaw Magiczne Zwierzątka. Zobaczmy, co znajduje się w pudełku. 1500 sztuk Paperoni, psia budka, karuzela dla chomika, szablony i ozdoby i 12 elementów do zwierzątek. Paperoni to papierowe ruloniki dla kreatywnej zabawy. Z Paperoni możesz tworzyć zwierzątka, rośliny, ozdoby oraz wiele innych płaskich i przestrzennych wzorów. Aby zrobić wzór, wystarczy umieścić Paperoni na powierzchni klejącej szablonu, ozdobić dodatkami i gotowe. Te i wiele innych ciekawych zabawek znajdziecie na naszej stronie megaprezent.pl. Pozdrawiam!